Także tematem będzie miłosierdzie w Starym Testamencie. Temat jest o tyle ciekawy, że tego miłosierdzia być może tak na pierwszy rzut oka w ogóle nie wiem. Ten, ten Pan Bóg bardziej ukazuje się jako ten sprawiedliwy sędzia, jako ten Bóg zastępów lub Bóg pomsty, a mniej jako ten miłosierny Ojciec. I dlatego warto na ten temat powiedzieć parę słów. Otóż już w Starym Testamencie miłosierdzie Pana Boga potwierdzane i opisywane jest wielokrotnie. Najpierw jako taki wstęp, słowa, które streszczają całe przesłanie Starego Testamentu, jeśli chodzi o miłosierdzie. Psalm pięćdziesiąty ósmy. Bóg mój, miłosierdzie moje. Bardzo, bardzo daleko posunąca już teologia miłosierdzia, gdzie nie jest tylko powiedziane, że Bóg jest miłosierny, tylko jest powiedziane Bóg mój, miłosierdzie moje, czyli Bóg jest miłosierdziem. Oczywiście tutaj przypomina nam się święty Jan. Bóg jest miłością, miłosierdzie jest również pewnym rodzajem miłości. Pan Bóg nie tylko posiada doskonałości, On jest samą doskonałością. Najpierw, jeśli chodzi o to, jaki jest Stary Testament, dwa słowa jeszcze do tego. Często, często słyszy się tutaj ten zarzut. Okrutna, okrutne księgi, okrutne historie. Gdzie tutaj, gdzie tam widać to miłosierdzie Pana Boga? Otóż tutaj musimy koniecznie stwierdzić, że gdy Pan Bóg zaczyna przemawiać do Abrahama, później do Mojżesza, ludzkość jest ogólnie rzecz biorąc na bardzo niskim poziomie. Czy to moralnym, czy to kulturowym i oczywiście religijnym. Ogólnie rzecz biorąc, prawa wojenne są bardzo okrutne. Ogólnie rzecz biorąc, lud, który nie jest silny, nie jest zdecydowany, po prostu nie przetrwa. I tak Pan Bóg pragnie wybrać jeden z tych narodów, które są, wszystkie są na niskim poziomie, tak jak powiedziałem, zarówno religijnym, jak i moralnym, wybrać i powoli, bo Pan Bóg nie działa, nie, nigdy nie zadaje ludzkiej naturze gwałtu, On chce powoli ludzi prowadzić coraz dalej i dlatego ten Stary Testament, oczywiście jego historia zawiera mnóstwo, mnóstwo różnych strasznych historii, które wydarzyły się, które miały miejsce, dlatego że trzeba było naprawdę okrutnej walki czasami, aby ten naród wybrany w ogóle mógł istnieć, aby on w ogóle mógł przetrwać pośród wszystkich tych silniejszych, silniejszych narodów pogańskich dookoła niego. Tak Pan Bóg wybiera ten naród i powoli, aby go powoli prowadzić coraz wyżej.
I tak już na górze Synaj Pan Bóg mówi, mówi do Mojżesza: Jam jest Pan Bóg Twój, mocny, zazdrosny, nawiedzający nieprawość ojców nad synami do trzeciego i czwartego pokolenia tych, którzy mnie nienawidzą, a czyniący miłosierdzie tysiącom tych, którzy mnie miłują i strzegą przykazań moich. To są słowa, które Pan Bóg wypowiada u stóp góry Synaj. Pan Bóg karze do trzeciego i czwartego pokolenia, a okazuje miłosierdzie tysiącom tych, którzy mnie miłują i strzegą przykazań moich. Tutaj chodzi o tysiące pokoleń, które nastąpią po tych, którzy przestrzegają tych przykazań i którzy miłują mnie, jak mówi Pan Bóg. Także z jednej strony to trzecie, czwarte pokolenie to jest dużo, ale to jest kara w zasadzie doczesna. Czy Pan Bóg mówi tutaj o karze, która dotyczy najbliższego, najbliższej rodziny, najbliższego potomstwa, a Jego miłosierdzie, jak również czytamy w psalmach, Jego miłosierdzie trwa na wieki, stąd te tysiące pokoleń. Czyli już tutaj Pan Bóg pokazuje, że miłosierdzie odnosi triumf nad sądem. Tutaj dosłownie cytat świętego Jakuba Apostoła, że miłosierdzie odnosi triumf nad sądem. Już tutaj widzimy, że jest ono większe, że Pan Bóg sam przedstawia je na górze Synaj, na początku Starego Przymierza, jako potężniejsze, jako większe niż jego sąd. Mojżesz wielokrotnie, wielokrotnie chwali miłosierdzie Pana Boga. Mamy mnóstwo cytatów w Starym Testamencie, nawet w tych najstarszych księgach, w którym miłosierdzie Pana Boga będzie, w którym jest wychwalane. Po wyjściu z Egiptu, w miłosierdziu swym stał się wodzem swego ludu. Później po grzechu, gdy lud izraelski popada w bałwochwalstwo, Mojżesz błaga o miłosierdzie u Pana Boga i zostaje wysłuchany. Po tym jak zwiadowcy Izraelici docierają do ziemi obiecanej, wysyłają zwiadowców, zwiadowcy wracają i mówią: nie, nie ma szans, miasta ogromne, ludzie to olbrzymi, po prostu nie zdobędziemy tego nigdy. Potężne, wspaniały, wspaniały kraj, ale nigdy go nie zdobędziemy. I wtedy ludzie mówią, Izraelici mówią: wracajmy, wracajmy do Egiptu. I Mojżesz znowu błaga Pana Boga o miłosierdzie nad tym ludem, niech go nie wytraca, niech się zlituje, niech nie odejmuje od niego swojej opieki. Chociaż oni okazują mu niewierność, chociaż oni nie mają ufności w nim żadnej. Pan Bóg obiecuje im, że wejdą do ziemi obiecanej, że ją będą posiądą na własność, ale oni w to nie wierzą. I Mojżesz znowu prosi o miłosierdzie i zostaje wysłuchany. I przed samym wejściem do ziemi obiecanej której Mojżesz już sam obejrzeć nie może, czy obejrzeć ją może, ale wejść do niej nie może. Albowiem Bogiem miłosiernym Pan Bóg Twój jest. Dostaje, dostaje jeszcze lud to zapewnienie krótko przed wejściem do ziemi obiecanej. Gdy lud wchodzi do ziemi obiecanej, zakłada tam królestwo. Najważniejszym ośrodkiem kultu, w zasadzie jedynym ośrodkiem kultu jest świątynia jerozolimska. Nie można złożyć ofiary nigdzie indziej. Każdy Izraelita musi podążyć do świątyni w Jerozolimie. Musi podążyć corocznie do świątyni w Jerozolimie. I wokół tego kultu przy świątyni w Jerozolimie rozwija się liturgia psalmów. Powstają psalmy na wszystkie możliwe okazje. Powstają psalmy dla pielgrzymów, które są śpiewane właśnie w trakcie pielgrzymek do Jerozolimy. Powstają psalmy, które śpiewają kapłani służący w świątyni przez cały dzień, które na różną porę dnia. Są psalmy na przed poranną ofiarą, są psalmy przed odpuszczeniem ludu po ofierze wieczornej i tak dalej, i tak dalej. Psalmy stają się tym chlebem codziennym tej religijności Starego Testamentu. I są przeznaczone też jako ten główny środek, główny środek, który ma urabiać, który ma formować religijność ludu Starego Testamentu. Tak jak powiedziałem, ten lud musi zostać bardzo głęboko zreformowany. Tutaj musi dojść do głębokich zmian. I jednym z wielkich środków do tego jest właśnie kult świątyni jerozolimskiej i psalmy, które cały czas, cały czas temu ten kult upiększają, cały czas mu towarzyszą. I te psalmy. Psalmy są jedną wielką pieśnią miłosierdzia. Podam tutaj kilka cytatów, naprawdę kilka, dlatego że gdyby chcieć podać wszystkie, trzeba by zacytować tutaj prawie cały psalm też. Na przykład, oczywiście na pierwszym miejscu psalm pięćdziesiąty, czyli psalm pokutny króla Dawida, który po tym jak zdradziecko zabija swojego wiernego żołnierza, po to, aby pojąć jego żonę, zostaje przez proroka zganiony, zwraca, uznaje swoją winę i powstają wtedy, powstaje wtedy cały, cały cykl psalmów pokutnych, w których król Dawid prosi o przebaczenie. Zmiłuj się nade mną, Boże, według wielkiego miłosierdzia Twego i według mnóstwa litości Twojej zgładź nieprawość moją. Tak się zaczyna ten psalm. To jest może najsłynniejszy psalm w ogóle. Psalm pięćdziesiąty. Zmiłuj się nade mną, Boże, według wielkiego miłosierdzia Twego.
Psalm sto trzydziesty piąty. Psalm nieustannej pieśni miłosierdzia. Kapłani, którzy odmawiają cały psalterz w przeciągu tygodnia, być może czasami, e, gdy odmawiają, to nie aż tak uważnie wzdychają, bo tam cały czas, co drugi wers to jest bo na wieki miłosierdzie Jego. To jest bardzo długi psalm, który opowiada historię ludu izraelskiego i tam cały czas co drugi wers jest bo na wieki miłosierdzie Jego. I tutaj, że lud dał obietnicę Abrahamowi, bo na wieki miłosierdzie Jego. Wyprowadził ludzi z Egiptu, bo na wieki miłosierdzie Jego. I cały czas, cały czas, przez cały ten długi psalm, cały czas jest chwalone to miłosierdzie Pana Boga. Ta misericordia, czyli litość, litość nad tym, co słabe, litość nad tym, co nędzne. I tak jak to dzisiaj słyszeliśmy w kazaniu, widzimy to przede wszystkim w życiu Pana Jezusa, w Jego otwartym sercu. To miłosierdzie, które te psalmy, te psalmy cały czas, cały czas wychwalają. Ta litość nad słabymi grzesznikami. Ona ujawnia się oczywiście przede wszystkim, przede wszystkim w męce Pana Jezusa, który przychodzi po to, aby dać nam tak prostą metodę do odpuszczenia naszych grzechów. Dzisiaj mamy piątek, także dzień, który zawsze szczególnie ma nam przypominać o męce Pana Jezusa. Pamiętajmy o tym, że On cierpi po to, aby dać nam tak prostą, tak łatwą możliwość do odpuszczenia naszych grzechów. Pan Bóg poznając, poznając, że my jesteśmy słabi, że my upadamy cały czas. Mamy w Starym Testamencie już siedem razy w ciągu dnia upada sprawiedliwy. Cały czas upadamy, jesteśmy słabi i dlatego Pan Jezus daje tak prostą, tak prostą możliwość do odpuszczenia naszych grzechów przez Jego mękę, przez Jego krew, poprzez sakramenty, sakrament pokuty. Oczywiście również wszystkie inne sakramenty, które również ukierunkowane są do tego, żeby nas od grzechu odciągnąć. Także zakończymy w ten sposób, że jest również oczywiście możliwość spowiedzi, możliwość skorzystania w trakcie pielgrzymki z tych niewysłowionych zasobów Bożego Miłosierdzia. Zawsze można się zgłaszać do kapłana, który idzie tutaj poprosić o spowiedź. Zwykle będzie jeden kapłan, który będzie się starał iść tam z tyłu, żeby być, być do dyspozycji, a jeśli jakiegoś nie ma, to po prostu proszę któregoś zapytać. Tutaj jesteśmy cały czas gotowi.